Jeszcze raz.
Ty cię witasz.
Siema, witam was w odcinku z mapki Escape jakieś tam. Ze mną jest...
Bartek 2001 12.
<laughs> Czytaj regulamin, bo mi się nie chce.
Nie, ty.
Kurde, dobra. Graj na pokojowy mam. Możesz niszczyć tylko piasek dusz. Cheatowanie tylko popsuje tobie wam zabawę. Rozglądaj się uważnie, możesz używać komend. No. Ten timeset, coś tam, coś tam. Paprotki to punkty. Dozwolone mody to Optifine i minimapka. Mapka dla od 1 do 4 osób. Jeżeli nagasz film z tego, dobra, nagasz film z tego Escape'a, to napisz mój kanał od na pewno. Co mnie bijesz? No to co, widzimy się na końcu, chodź grać. Ja już jedną paprotkę znalazłem. 3, 2, 1.
No na pewno.
No co?
Szybko. To ci 0 i już jedziemy.
Czysty adu.
Cwaniaczek wygrał. Dobra. Idziemy dalej. Bierzemy.
Au! Ale beznadziejne. <laughs>
O.
Jo! Widziałeś?
Do tyłu.
Ej! Jaki fail!
Jo. Oho. Zginąłeś.
No!
Ała.
Ej, głupie to. Gdzie moje kulki? Daj mi kulki. No kurde.
Jedno serduszko.
<laughs> Daj mi kulki.
No tak. Twoje kulki leżą tam.
<laughs> Problem. Weź sobie z Game Moda.
Dobra, o, fajnie, wezmę sobie paprotkę.
O, ja już jestem.
Ja też.
<laughs> Banalny. Kurde.
Nie.
<laughs> Głupi.
Padłem, padłem.
Ej, ja nie mogę wyrzucić tych pereł.
No nie.
No co je... Ale ja mam lagi. Lagi.
Aha, ja źle poszłem.
Dobrze. Chyba.
Nie. Bo jeszcze skrzynka tam jest.
Gdzie? Aha, no tam możesz wziąć, pewnie są paprotki. Nikt nic nie widział.
No to skoczę. Wziąłeś to?
<laughs> No a co?
No idź.
Co ty na trochę parkouru? Twoim celem jest dostać się na głowę Steve'a. Level pierwszy bardzo łatwy. Powiem tyle, ja jeszcze nie doszłem do checkpointa, już spadłem.
<laughs> Ja dopiero.
<laughs> Kurde, cięże. Ok. Jesteśmy. No!
Cwaniaczek.
Ej, lol! Wystarczy sobie podejść i ten... <clears throat>
<laughs>
Laguje mnie na maksa chyba. Wow. <laughs>
Ja.
Coś ci nie wyszło.
Ja też.
Ustawiłem checkpointa. No!
Doskoczę. Hmm? Nie.
O kurde. Skąd ten klocek się tu pojawił? Ten sobie na game modzie gra.
Też sobie wejdę na game moda. Bo na game modzie latasz tylko.
Nie chce mi się. No kurde. Nie, to tutaj było.
No.
Przeszłem. <clears throat>
No też sobie wejdę na piasek, bo ludzie sobie też grają. Jezus.
Dobra, ja zaczynam kopać.
Nie, poczekaj na...
No będzie szybciej, ja wiem, gdzie jest dźwignia.
A po co ty to mówisz?
Ja nic nie mówiłem. <laughs> Przewiduję, gdzie jest dźwignia, nie? Przewiduję. Ej, jakaś skrzynka. O, dźwignia. <laughs>
Pewno.
Kurde, lagi, lagi. O, jaki lag. No, no, no. I'm gonna get you, get you, get you, get you. Kopiesz?
Nie. Rozwalam piasek dobrze.
<clears throat> Ciekawe czemu te... O, znalazłem!
Sobie pójdę za tobą.
Chodź się do mnie tepnij.
Ile wziąłeś łopat?
Wszystkie, ale tepnij się.
Nie, ja sobie pójdę za tobą.
Tym razem twoje zadanie polega na znalezieniu dźwigni do drzwi, ale u góry. Co? Aha.
Czekaj, co to jest?
No znalazłem znowu. No chodź tu. Bo już dwa drzwi odblokowałem. Nie musisz tego kopać, już znalazłem. Tym razem czeka cię o wiele cięższe zadanie na całej... <clears throat> Słuchaj się.
No.
<laughs> Ukryty jest redstone w skrzyniach. Musisz go znajdywać i kłaść na złoto. Musisz znaleźć tyle, żeby na całej powierzchni złota były redstone aż do drzwi. Wskazówka: w pokoju 60 redstone. Musisz znaleźć i położyć na złocie 40.
Butelkę z wodą, jednego redstone'a, jedną paprotkę.
Mam 3 redstone'a.
Ja jedną. Czekaj, coś tu.
Mam paprotkę.
Tu jestem na dachu. I mam cztery redstone już.
Mam 8 redstone'a. <laughs>
Ja mam dwie butelki z wodą.
Co jest? <clears throat> Mam już 10 redstone'a. 14. Idziemy. Ile masz redstone?
Parkour. Przeszłeś tego parkoura?
Kurde. Gdzie jestem? Czemu mnie zabiłeś?
Bo musiałem sobie wziąć redstone.
Ja się tam cofnę i zobaczę. A były jakieś paprotki?
Nie. Była piwnica.
Wiem, byłem tam przecież.
I były redstone?
No. A z dozownika wziąłeś? No po co te wagoniki? <clears throat> O, parkour.
Kurde. Aha, też go przeszłeś.
No.
To jest labirynt?
No, na to wygląda.
To ja umiem przechodzić labirynty banalne. Przejdę go za chwilę. Kurde. Lumpski labirynt. Trudny trochę. <laughs> Nic nie zrobiłem. Nic nie ma.
No, przepraszam, bo
<laughs> Tylko, że tam nic nie ma.
to nie tutaj.
No właśnie, ja się skapnąłem. O, przeszłem. To już koniec! Jak szybko.
Niestety to już koniec. Spodobało się?
Ile masz paprotek?
Mam paprotek 4.
Średnio.
No to słabo. Teraz oceń tego escape'a w skali od 1 do 10. W razie wszelkiej niedogodności pisz do mnie. Chwilę. Dobrze, bo się musimy już pożegnać chyba.
No.
Chodź tu.
Złap mnie za rękę. <laughs> Musimy zrobić jakąś serię z PWP, <laughs> będziemy się lać.
Chodź tu.
Kurde. Jak ja chodzę na F5.
Ja też. To na razie.
Narka.